On odpuszcza każdy mój grzech, miłosierny jest. Każdy smutek zamienia w śmiech, zna liczbę moich łez. Twoje święte ciało i krew otwiera mi oczy. Widzę uśmiech łagodny Twój, teraz i tu. Odnawiasz moje siły jak orła, jak młodego orła do lotu porywasz mnie. Odnawiasz moje siły od nowa, dajesz mi moc i podnosisz mnie. To Ty obecny wśród nas, Twoja chwała zstępuje, Twoja chwała ogarnia nas. To Ty obecny wśród nas, Twoją miłość przyjmuję. Teraz jest łaski czas. To Ty obecny wśród nas, Twoja chwała zstępuje, Twoja chwała uwalnia nas. To Ty obecny wśród nas, Twoją miłość przyjmuję. Jesteś tu.
Chociaż widać, jak team się uczy, to nikogo w ogóle nie widać.
Szczęść Boże, witamy bardzo serdecznie w kolejnym dniu naszej wspólnej modlitwy różańcowej, w której to modlitwie przedstawiamy tyle intencji, które do nas spływają, do naszej wspólnoty. Cieszymy się bardzo, że znowu w tak licznym gronie możemy Panu Bogu przedstawiać te intencje. Dzisiejsza modlitwa i całe dzisiejsze spotkanie będzie przebiegało w takim samym scenariuszu jak w dni poprzednie. Najpierw poprosimy księdza Michała, który opiekuje się naszym ośrodkiem Akademii przy parafii Świętego Józefa w Lublinie, o komentarz do słowa dzisiejszego, a później właśnie będzie modlitwa i po modlitwie litania loretańska, błogosławieństwo i jeszcze ogłoszenia. Zatem bardzo proszę księdza Michała o komentarz do dzisiejszego Słowa Bożego.
Tak jest. W dzisiejszym słowie, które Kościół nam daje na to, żeby je rozważać, żeby je czytać, żeby nim żyć, dobrą nowiną są słowa, które Jezus mówi do nas, do wszystkich, którzy tego słowa słuchają. Mówi tak: owce moje idą za mną, a ja im daję życie wieczne. I mówi dalej: <clears throat> nikt nie może wyrwać ich z ręki mojego Ojca. I to jest to słowo, które jest dla nas dobrą nowiną. Dlaczego? Dlatego, że z tego słowa płynie dla nas ogromne dobro. Nic ani nikt nie może nas wyrwać z ręki naszego Ojca, do którego przynależymy. Tak samo jak i święty Paweł później pewnie w nawiązaniu do tych słów powie, że nic nas nie jest w stanie odłączyć od miłości, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym, miłości oczywiście Boga, Ojca do nas. To jest jedno. A dwa, no właśnie, idziemy za Nim, a On nam daje życie wieczne. To jest ta droga, która jest drogą sakramentów, które przyjmujecie, które my przyjmujemy, wszystkich sakramentów. I to jest droga do domu Ojca. Droga, w której my idziemy za naszym Panem, dobrym pasterzem. No i właśnie, ta droga wiedzie ku zbawieniu, ku życiu wiecznemu. A to życie wieczne to jest już nie jakaś tam drobnostka, niebagatelna rzecz, bo to jest rzeczywistość, która będzie trwała zawsze, wiecznie. Nam trudno jest przyjąć, że coś może trwać wiecznie z jednego prostego względu, bo wszystko, co mamy, ma swój początek i ma swój koniec. Wszystko, co znamy, ma swój początek i ma swój koniec. A Jezus nam mówi o wieczności. Dlatego są to bardzo istotne rzeczy. Więc, moi drodzy, starajcie się, czy próbujcie w sobie, w swoim sercu i w swojej duszy usłyszeć głos Boga. On pewnie dla każdego z nas będzie inny, ale żeby ten głos usłyszeć. Dlaczego? Bo Jezus mówi, że owce słuchają mojego głosu i idą za mną. Żeby iść za Jezusem, trzeba Go poznać i poznać Jego głos. I może to brzmi bardzo abstrakcyjnie, ale pewnie są tu takie osoby, które wiedzą, o czym mówię. I ja też to wiem, o czym mówię i wiem, jak ten głos brzmi. Także taka dobra nowina niech nam towarzyszy i niech ona będzie naszą radością. Doczesność przeminie, ale jest wieczność, która jest w szczęściu.
Dziękujemy serdecznie księdzu. I teraz nim przejdziemy do modlitw naszych, znaczy nim zaczniemy mówić dziesiątkę, to jeszcze odmówmy nasze modlitwy i tym właśnie rozpocznijmy dzisiejsze modlitwy. Dobrze, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze Wszechmogący, uświęć wszystkie nasze działania, całą Akademię Młodzieżową, studentów, instruktorów, duszpasterzy oraz wszystkich, którzy wspierają to dzieło. Prosimy Cię, spraw, abyśmy wypełniali Twoją wolę, głosili dobrą nowinę, a przez to głosili Twoją chwałę, abyśmy przez wszystko, co robimy, dążyli do świętości i prowadzili do niej innych. Błogosław nam na czas zdobywania kolejnych umiejętności instruktorskich, liderskich, społecznych, medialnych i teatralnych. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Święty Stanisławie Kostko, patronie Akademii Młodzieżowej, wspieraj nasze siły na drodze rozwoju, abyśmy naśladując Twoją świętość stawali się chlubą naszej Ojczyzny przez Chrystusa Pana naszego. Amen. A teraz poproszę o poprowadzenie naszej codziennej modlitwy, naszą dziesiątką. Proszę bardzo.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Proszę, aby każdy wzbudził w swoim sercu intencję, którą ma przydzieloną do codziennej modlitwy. Zawierzajmy całą Akademię Młodzieżową, Bractwo Różańcowe, nasze rodziny, duszpasterzy, parafie i całą ojczyznę. Zawierzajmy ofiary pandemii koronawirusa oraz ich rodziny. Prośmy także o powstrzymanie pandemii w Polsce i na świecie. Moment. Jeśli ktoś chciałby zgłosić jakąś intencję, to bardzo proszę.
Ja chciałbym zgłosić intencję. Ksiądz Waldemar, który się z nami łączy, proboszcz Rudy Różanieckiej, w ostatnich dniach też codziennie wspólnie się z nami modli, prosił, żebyśmy się podczas dzisiejszej modlitwy pomodlili za jego mamę Irenę w dniu jej imienin. Prośmy właśnie dla mamy księdza Waldka o potrzebne łaski, o opiekę Matki Bożej, o potrzebne siły i zdrowie.
Jest wielce prawdopodobne, że ksiądz Waldemar ma dzisiaj imieniny, bo dzisiaj zaiste jest Waldemara, dlatego nie wiemy tak na 100%, ale mimo wszystko módlmy się za niego, bo to naprawdę wielki przyjaciel naszej akademii, dobry człowiek, dobry duszpasterz. Wielokrotnie nam służył i posługiwał jako kapłan.
Ja chciałam się pomodlić za Tamarę w dniu jej urodzin o wszelkie potrzebne łaski.
Ja proszę o wszelkie potrzebne łaski dla mojego taty i o przymnożenie mi wiary.
Ja za ojczyznę naszą, bo teraz trochę się zawieruch dzieje, żeby to wszystko się mogło uspokoić, też zarządzących o mądrość i roztropność i wytrwałość w dobrym.
Pomódlmy się też w tych wszystkich intencjach, które są powierzane naszej wspólnocie, wspólnocie Akademii Młodzieżowej. Dostajemy bardzo dużo intencji, ja przeczytam część z nich. Proszę o uwolnienie z nałogu tytoniowego córeczki Magdaleny. Proszę o modlitwę za mnie, za pozbycie się uczuć, które mnie niszczą. Nie widzę sensu już w niczym. Proszę o modlitwę w moich intencjach. Proszę o modlitwę za mnie, o siłę do życia, o znalezienie dobrej pracy dla mnie. Proszę o ochronę przed wszelkim złem, złymi ludźmi i złymi sytuacjami. Proszę o modlitwę w intencji Bogu wiadomej i o błogosławieństwo dla mnie i mojej rodziny. Bóg zapłać. Proszę o modlitwę w intencjach Bogu wiadomych. Bóg zapłać. W intencji Agnieszki i Daniela o Boże błogosławieństwo, o wiarę i opiekę Matki Bożej dla Przemka. W intencji Panu Bogu wiadomej oraz o opiekę nad wnukami.
Bardzo proszę o zdrowie dla mojego męża Mirosława i moich dzieci, Sławka i Mai. Oraz bardzo proszę, aby znalazł się dla mnie dawca szpiku i szczęśliwy przeszczep. Bardzo dziękuję za każde dobro płynące w moją stronę. Bóg zapłać. O przemianę złego zachowania i zerwanie ze złym towarzystwem córki. O uwolnienie z nałogu komputerowego mojego syna. Bóg zapłać. O to, by pewna osoba odwzajemniła moje uczucia. O zdrowie dla mojej rodziny. O nawrócenie syna, synowej, wnuczki i wnuka. O uwolnienie z nałogu komputerowego mojego wnuka. O zgodną współpracę syna i synowej w wychowaniu swoich dzieci. Małżeństwo jest po rozwodzie. Boże miłosierny i wszechmocny, pomóż. W intencji poprawy relacji z synem Damianem i nawrócenie dla niego. O zdrowie dla mojego syna Jakuba. Proszę o wybór właściwej drogi życiowej przez mojego syna. O uwolnienie go z nałogu komputerowego, o zdrowie dla niego. O uzdrowienie z choroby nowotworowej mamy, o uwolnienie z nałogu alkoholowego i nerwicy męża, o zdrowie dla mnie, o spokój w rodzinie. Bóg zapłać. O uzdrowienie. Proszę o zdrowie dla mnie i mojej rodziny oraz o zatrzymanie pandemii koronawirusa. Proszę o zdrowie dla córki i wnuka. Dziękuję bardzo za wszystkie otrzymane łaski osobiście i dla mojej rodziny. Proszę o modlitwę w intencji nawrócenia i przemiany życia osoby Panu Bogu wiadomej. Proszę o ratunek dla mojej rodziny. Proszę o siły, cierpliwość. Nie mam już siły do tej walki. Mateńko kochana, pomóż mi w wiadomej sprawie i weź w opiekę moje dzieci. Prowadź nas do naszego Ojca w niebie. Brak szacunku, gnębienie, ignorancja i poniżanie to tak bardzo boli. Pomóż mi, Jezu. Jezu, ufam Tobie. Panie Jezu, zajmij się tym. Proszę o pomoc dla naszej rodziny. Amen. Proszę o modlitwę w intencjach Maćka. Proszę o modlitwę za moją rodzinę. Proszę o łaskę Bożego męża i stałą pracę dla mojej córki. Bóg zapłać. Proszę o łaskę zdrowia dla mnie i mojej rodziny i ochronę przed wirusami. Bóg zapłać. O modlitwę w intencji moich dzieci i wnuka, aby powróciły do Boga, aby syn doznał uwolnienia od nałogów, aby córka zrozumiała, że trzeba ochrzcić swego synka i żeby szczęśliwie urodziła drugie dzieciątko. Proszę o dary Ducha Świętego, abym z pokorą znosiła wszystkie troski, które nieustannie mnie trapią. Za tych, którzy się boją, aby zaufali Maryi i Jezusowi. Proszę o modlitwę za moją rodzinę, za mądre decyzje moich synów. Proszę o opiekę nad nami. Bóg zapłać.
Zawierzajmy Matce Bożej te wszystkie sprawy, które zostały nam przydzielone, te, które zostały wypowiedziane oraz te ukryte w naszych sercach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Olka Oszust.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Paweł Rułka.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Łukasz Rusinek.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Mikołaj.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Kacper Klimczak.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Patrycja Zadura.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Klaudia Strzałkowska.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Przylek.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Olka.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Prosimy teraz księdza Michała o poprowadzenie litanii.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco, jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo.
Módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko.
Módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami.
Módl się za nami.
Matko Chrystusowa.
Módl się za nami.
Matko Kościoła.
Módl się za nami.
Matko Łaski Bożej.
Módl się za nami.
Matko Miłosierdzia.
Módl się za nami.
Matko Nieskalana.
Módl się za nami.
Matko Najczystsza.
Módl się za nami.
Matko Dziewicza.
Módl się za nami.
Matko Nienaruszona.
Módl się za nami.
Matko Najmilsza.
Módl się za nami.
Matko Przedziwna.
Módl się za nami.
Matko Dobrej Rady.
Módl się za nami.
Matko Stworzyciela.
Módl się za nami.
Matko Zbawiciela.
Módl się za nami.
Panno Roztropna.
Módl się za nami.
Panno Czcigodna.
Módl się za nami.
Panno Wsławiona.
Módl się za nami.
Panno Można.
Módl się za nami.
Panno Łaskawa.
Módl się za nami.
Panno Wierna.
Módl się za nami.
Zwierciadło sprawiedliwości.
Módl się za nami.
Stolico mądrości.
Módl się za nami.
Przyczyno naszej radości.
Módl się za nami.
Przybytku Ducha Świętego.
Módl się za nami.
Przybytku chwalebny.
Módl się za nami.
Przybytku sławny pobożności.
Módl się za nami.
Różo duchowna.
Módl się za nami.
Wieżo Dawidowa.
Módl się za nami.
Wieżo z kości słoniowej.
Módl się za nami.
Domie złoty.
Módl się za nami.
Arko Przymierza.
Módl się za nami.
Bramo niebieska.
Módl się za nami.
Gwiazdo zaranna.
Módl się za nami.
Uzdrowienie chorych.
Módl się za nami.
Ucieczko grzesznych.
Módl się za nami.
Pocieszycielko strapionych.
Módl się za nami.
Wspomożenie wiernych.
Módl się za nami.
Królowo aniołów.
Módl się za nami.
Królowo patriarchów.
Módl się za nami.
Królowo proroków.
Módl się za nami.
Królowo apostołów.
Módl się za nami.
Królowo męczenników.
Módl się za nami.
Królowo wyznawców.
Módl się za nami.
Królowo dziewic.
Módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych.
Módl się za nami.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta.
Módl się za nami.
Królowo w niebo wzięta.
Módl się za nami.
Królowo Różańca Świętego.
Módl się za nami.
Królowo rodzin.
Módl się za nami.
Królowo pokoju.
Módl się za nami.
Królowo Polski.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, Alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja.
Módlmy się. Boże, któryś raczył weselić świat przez zmartwychwstanie Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, daj prosimy, abyśmy przez jej rodzicielkę Maryję Pannę dostąpili radości życia wiecznego przez tegoż Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszana, byś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przyzywa Ciebie, o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj.
Amen.
Amen.
Prosimy jeszcze księdza Michała o kapłańskie błogosławieństwo.
Dobrze. Bardzo się cieszę, że jesteście i że można widzieć wasze uśmiechnięte buzie. Trwajcie w radości. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki.
Jak dobrze, że jesteście.
Bóg zapłać wielki, księże Michale, za
Zapłać.
Dziękujemy.
obecność, za słowo.
Jak mawiał papież Benedykt, pozdrawiam was czule.
<laughs> Cieszymy się bardzo. My też się odwzajemniamy. Także wielkie, wielkie Bóg zapłać. Cieszymy się bardzo i ze wspólnej modlitwy, z błogosławieństwa i z komentarza do Słowa Bożego. Proszę teraz Kingę o to, żeby mówiła o intencjach, bo to przecież taka ważna sprawa. Proszę bardzo.
Zapraszamy wszystkich do wspólnej modlitwy. Jeśli ktoś chciałby każdego dnia z nami się modlić i przyjąć intencje, ponieważ tych intencji dostajemy bardzo dużo, to należy tylko zgłosić chęć i taka intencja może być przydzielona. Jeśli ktoś się nie może z nami modlić każdego dnia, to może pomodlić się indywidualnie. Zapraszamy też do składania intencji przez stronę bractworóżańcowe.pl. Można taką intencję złożyć i nasza wspólnota i wszyscy, którzy z nami się łączą, będziemy te intencje omadlać. Także jeśli ktoś chce dołączyć do naszej wspólnej modlitwy, to serdecznie zapraszamy. A chęć przyjęcia intencji wystarczy zgłosić i takie intencje raz w tygodniu będą przydzielone zazwyczaj najpóźniej w poniedziałki, niedziela lub w poniedziałek. Także gdyby ktoś chciał to dołączyć, to serdecznie zapraszamy. Jest nas coraz więcej, coraz więcej osób przyjmuje intencje. Także bardzo się cieszymy, że nasza ta wspólnota modlitewna jest coraz większa.
Kinga, dziękuję Ci bardzo. Też bym się chciał przyłączyć do tego apelu, tym bardziej, że tutaj mamy te dobre doświadczenia, że się dołączają do nas nowe osoby. I tych osób już jest chyba ze 3-4 takie koleżanka, koleżankę, także to szczególnie cenne osoby, że trochę jakby spoza tego naszego środowiska, także bardzo namawiam i proszę o kolejną właśnie taką inicjatywę i taką aktywność. To po pierwsze. Po drugie, jak już mówiliśmy, jak już Państwo wiecie, Puszczamy również na YouTubie transmisję. Od jutra prawdopodobnie będziemy też robić tak zwanego live'a na naszym fanpage'u. Wszystko po to, żeby jak najwięcej osób się z nami modliło i żebyśmy po prostu mogli te wszystkie intencje omadlać. Bo to, że nam ludzie zawierzają tak bardzo trudne, bolesne sprawy, to jedno, ale z drugiej strony, żebyśmy się wywiązali i rzeczywiście się w tej sprawie modlili. Na tym kończymy dzisiejsze spotkanie. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Zapraszam na jutro na godzinę 19:30. Będziemy się dalej modlić, dalej chwalić Boga. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże i do jutra.